Cześć, witam Was wszystkich, moi drodzy fani GramAnii oraz osoby, które pojawiły się tutaj po raz pierwszy w komiksowej odsłonie tego kanału, a dzisiaj zaprosiłam specjalnego gościa. Jest nim Kuro. Prawda, że przystojniak? To jest Kuro, który jest bohaterem mangi Kuro, którą dzisiaj będziemy recenzować. I to jest e, koteczek, którego zrobiłam sobie sama. Dokładnie tak. Specjalnie do tej recenzji stwierdziłam, że uszyję sobie Kuro. Skoro nie mogę mieć własnego, takiego prawdziwego, to będę go mieć, bo go sobie zrobię. Jakbyście chcieli zobaczyć, jak się robi Kuro, to e, mam swój drugi kanał, w którym e, mam pięciu subskrybentów i cały jeden filmik, bo jestem trochę leniwa, żeby go upgrade'ować, ale to jest kanał, na którym po prostu robię rzeczy. Staram się go trochę rozwijać, ale nie zawsze mi to wychodzi. Natomiast jeżeli chcielibyście sobie uszyć taki, takiego Kuro sami, to zapraszam właśnie do tego drugiego kanału. Link znajdziecie w opisie i tam możecie zobaczyć. I od razu przepraszam za jakość wideo, ponieważ dopiero zaczynam, jeżeli chodzi o tamten kanał. I tam staram się bardziej pokazywać po prostu, jak się rzeczy robi i jeszcze nie do końca odkryłam tajemnicę oświetlenia biurka, które jest od wschodu. Ale skoro pojawił się już Kuro, to przechodzimy w takim razie do recenzji komiksu, który mam dzisiaj dla Was. Jest to według mnie komiks naprawdę bardzo wyjątkowy. To jest właśnie Kuro. I to jest opowieść o Kuro. Kuro, siadaj. Pojawiło się słońce po tygodniu. Wow! Wydawnictwo Waneko co jakiś czas wydaje takie komiksy nieco krótsze, jednotomówki albo takie właśnie trylogie, które są zamkniętymi historiami w dosłownie w kilku tomach. Ja jestem wielkim fanem takich krótszych historii, ponieważ tasiemce według mnie czasem jednak za bardzo się rozlewają fabularnie, natomiast jeżeli fabuła jest bardziej skondensowana, to zwyczajnie bardziej często do mnie przemawia. Dodatkowo, jeżeli jesteście troszeczkę już dłużej na tym kanale, ja uwielbiam horrory. Tak, uwielbiam horrory i jak tylko zobaczyłam Kuro, to stwierdziłam, że to jest zdecydowanie pozycja dla mnie. Komiks ten ma naprawdę nietypową formę, jeżeli chodzi o mangę, ale do tego przejdziemy na końcu, ponieważ z reguły na końcu właśnie opisuję to, jak komiks wygląda, jak wygląda wydanie. Natomiast na razie opowiem Wam kilka słów o twórcach i to było naprawdę, naprawdę duże wyzwanie, ponieważ jak się okazuje, Somato, czyli twórca, twórcy tego komiksu, to dwóch ludzi. Ten duet, jeżeli chodzi już o twórczość w Japonii, istnieje już od jakiegoś czasu, bo tworzą już od dwa tysiące dwunastego roku, przynajmniej tak oficjalnie. Jest to Nori, który jest odpowiedzialny za scenariusz i e, całą historię, i Hishi, który jest odpowiedzialny za rysunki. I tutaj zgodnie z tym klimatem, jaki tworzą, są to naprawdę bardzo tajemniczy jegomoście. Informacji jest naprawdę niewiele. Mają stronę internetową i na tej stronie internetowej Cztery swoje flagowe tytuły, które do tej pory wydali. Wszystkie dotyczą troszkę strasznych opowieści, troszkę strasznych historii pomieszanych z uroczymi dziewczynami. Aby Wam bardziej przybliżyć klimat, w jakim poruszają się twórcy, to powiem Wam wszystkie cztery tytuły, które do tej pory stworzyli. I pierwszym z nich jest tytuł, który nazywa się Giri Giri Out. Jest o dziewczynie, która musi do toalety za każdym razem, kiedy się zdenerwuje i posiada specjalne moce, które pozwalają jej powstrzymać ewentualną potrzebę wyjścia do toalety.
NANI?
Ja tego nie zmyśliłam, oni to wydali i narysowali. Innym tytułem tych twórców jest Kisei Kanojo Sana o y, chłopaku, który z kolei zakochał się w swoim tasiemcu. Ładnym tasiemcu.
NANI?
W dwa tysiące trzynastym wydali Kuro i jak się domyślacie, to też jest dość nietypowa historia, ponieważ jest to opowieść o małej dziewczynce, która mieszka w opuszczonej posiadłości wraz ze swoim kotem. Sęk w tym, że ten kot nie do końca jest takim zwyczajnym kociakiem. Wszyscy wokół niej widzą to, że Kuro nie jest zwyczajnym kotem poza nią. Cała fabuła opowiada właśnie o relacji pomiędzy Kuro i Koko, świecie, w którym żyją, dlaczego Kuro pojawił się wokół Koko i czym tak naprawdę jest. Jeśli natomiast szukacie jakiegoś bardziej rozpoznawalnego tytułu, to od dwa tysiące osiemnastego twórcy wydają Shadow House i to jest manga, która jest wciąż tworzona i którą mam nadzieję kiedyś zobaczymy. Ponownie mamy tutaj do czynienia z małą dziewczynką, tajemniczą, posiadłością i jeszcze bardziej tajemniczymi wydarzeniami. Ale wróćmy do naszej głównej bohaterki, ponieważ główną bohaterką tej mangi jest Koko, mała, urocza dziewczynka o czarnych włosach, dwóch kitkach i kotku, który nieustannie jej towarzyszy. Mieszka w bardzo przedziwnym miasteczku, w którym istnieje jedna zasada: nie schodzi się z drogi. Tutaj możecie choćby nawet zobaczyć miasteczko, w którym mieszka Koko i Kuro. To jest nieduże takie miasteczko, ewidentnie inspirowane europejskim klimatem, lekko średniowiecznym. To nie jest, nie jest świat współczesny, to jest wyimaginowane miasteczko w kompletnie fikcyjnym świecie, ale bardzo podobnym do naszego. Już od samego początku wyczuwamy, że jest to opowieść grozy. Świat, w którym żyje Kuro i Koko, jest ewidentnie niebezpieczny, niemniej jednak twórcy bardzo, bardzo oszczędnie dawkują nam informacji, bardzo ładnie operują yy, wszystkimi tajemnicami, które kryje się, kryją się w tym świecie. Tak naprawdę do samego końca komiksu nie poznamy wszystkiego i myślę, że ten świat jest jeszcze wart eksplorowania, ponieważ jest tu dużo rzeczy, które nie zostały opowiedziane, ale jak na opowieść trzytomową, to bardzo ładnie wszystko się składa. Koko mieszka całkowicie samotnie w wielkiej posiadłości, towarzyszy jej właśnie Kuro i to jest opowieść o ich życiu takim wspólnym, bardzo nietypowym, bo kiedy się mieszka z istotą ewidentnie nie z tego świata, to twoje życie nie może być całkowicie zwyczajne.
W międzyczasie fabuły dowiadujemy się, że Koko pisze takie krótkie opowiadania, w których Kuro i Koko, ta dwójka odbywa wspaniałe, fantastyczne przygody i to jest taki ciekawy, interesujący przerywnik w trakcie fabuły, w którym przenosimy się totalnie do świata fantazji, gdzie Kuro i Koko są absolutnie niepokonani i przeżywają przygody rodem z Alicji z Krainy Czarów. Cała fabuła zamyka się w trzech tomach, jest to zamknięta historia całkowicie, bardzo fajna, tak jak wcześniej wspomniałam, według mnie autorzy powinni jeszcze rozwinąć całą tą opowieść. Być może Shadow House jest w sumie takim rozwinięciem tej, tego świata, bo według mnie jest to bardzo interesujący świat, trochę straszny, trochę przerażający, ale z drugiej strony bardzo uroczy. Być może wydaje Wam się, że trochę lakonicznie o tym opowiedziałam, ale zrobiłam to z premedytacją, ponieważ nie chcę ludziom, którzy są zainteresowani tą mangą, odbierać tej przyjemności, ponieważ te trzy tomy to są naprawdę cieniutkie tomy i ta opowieść jest w gruncie rzeczy dość krótka, niewiele tu jest tekstu, jest oczywiście tekst, ale głównie wszystko operuje się właśnie na tej grozie, na strachu. Jest to bardzo dobrze narysowane i bardzo dobrze pokazane, cała ta groza tego miasta, w którym ludzie żyją pod taką świadomością, że coś tam czyha. Jeżeli miałabym podać główną siłę tego komiksu, to zdecydowanie klimat, to wrażenie niepokoju, strachu, a jednocześnie operowanie tym uroczym klimatem, gdzie mała dziewczynka ma malutkiego kota. To jest niesamowite, jak te trzy tomy wspaniale pokazują nam, że jednocześnie można czytelnika wystraszyć, jak i spowodować naprawdę rozmiękczenie serducha. Ja w każdym razie Kuro i Koko naprawdę lubię i mam nadzieję, że jeszcze będziemy mieli okazję zobaczyć inne mangi tych twórców, ponieważ są one naprawdę fajne. Może niekoniecznie to o tym tasiemcu, może nie, ale na pewno chciałabym zobaczyć jeszcze Shadow House. Natomiast jeżeli chodzi o rysunki, naprawdę prezentują się super. Jest to świetnie narysowane, pięknie są rozłożone rastry. Koko nie sposób nie uwielbiać, ona jest super urocza. I Kuro, pomimo tego, że jest naprawdę dziwny i wiemy o tym, że coś jest nie tak z nim, to jego też nie sposób nie uwielbiać. Pewnie dlatego sobie zrobiłam małego Kuro, który teraz już będzie zawsze tutaj siedział i straszył mnie w nocy. Na koniec standardowo przejdziemy sobie do omówienia, jak wygląda manga, a to jest bardzo ważne akurat w przypadku tego komiksu, ponieważ według mnie on jest naprawdę wyjątkowy, jeżeli chodzi o wydanie. Standardowo mamy tutaj obwolutę, którą możecie zdjąć. Pod spodem tak naprawdę nie ma nic specjalnego, jest pyszczek Kuro. Całość to trzy tomy, wszystkie stanowią zamkniętą historię, nie będziecie potrzebowali już niczego więcej. Natomiast najfajniejszą rzeczą w tej mandze jest fakt, że ona jest do połowy kolorowa. Dokładnie tak, połowa tej mangi jest kolorowa i to występuje w każdym tomie. Pierwszy, drugi i trzeci dokładnie tak samo wygląda, czyli Połowa komiksu jest kolorowana, natomiast druga połowa jest już czarno-biała. Natomiast następuje tu też bardzo ciekawy podział. Kolorowa część najczęściej opowiada nam wydarzenia obecne. Natomiast w momencie, kiedy zaczyna się czarno-biała część komiksu, to zaczynają się te opowiadania Koko, o których wcześniej wspomniałam, w których ona przeżywa różne przygody z Kuro. I później pojawiają się także wspomnienia, które naprowadzają nas powoli na to, co się wydarzyło w kontekście Kuro i Koko, dlaczego dziewczynka jest tak naprawdę sama i skąd wziął się sam kotek. Dlatego pomimo faktu, że każdy tom tej mangi to jest prawie dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt, jeżeli chodzi o cenę za tom, to zdecydowanie rozumiem i usprawiedliwiam kwotę, ponieważ za tą cenę mamy połowę mangi w pełni w kolorze, bardzo ładnie pomalowaną i dodatkowo bardzo, bardzo fajną opowieść, w pełni zamkniętą i myślę, że warto się z nią zapoznać, zwłaszcza jeżeli lubicie horrory, takie horrory, które nie za bardzo straszą, ponieważ tutaj są naprawdę niepokojące rzeczy, ale to nie jest taki horror typu gore, gdzie po prostu krew leje się strumieniami, a taki horror bardziej opiera-, opierający się na klimacie. Jednocześnie jest to też piękna opowieść o akceptacji rzeczywistości taką, jaką jest i myślę, że te akcenty kolorystyczne też bardzo ładnie dodają głębi całej opowieści. Kiedy przeczytacie, to zrozumiecie, ponieważ tutaj nie za bardzo mogę wchodzić w szczegóły, aby nie zepsuć Wam przyjemności czytania. I to by było ode mnie dzisiaj na tyle, jeżeli chodzi o komiks. Napiszcie mi, czy znaliście tą mangę, czy dopiero dowiedzieliście się o tej mandze z tego wideo, czy Wam się podobała. Jeżeli Wam się podobała, to y, oczywiście napiszcie, jak wrażenia. Dajcie znać, czy uszyliście sobie własnego kuro, jak Wam poszło, czy chcecie więcej tego typu e, kontentu, zawartości e, przeze mnie, ponieważ ja w sumie to jestem plastykiem z wykształcenia i po prostu uwielbiam robić rzeczy tak zwyczajnie. Tymczasem na dzisiaj ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Kuro i ja e, mówimy dziękuję. Podziękuj, Kuro. Ładnie. Jeżeli Wam się spodobało, to oczywiście zostawcie lajka, suba, dzwoneczka, możecie udostępnić to wideo i machamy Wam pa pa. Cześć!